O tak, jedz sobie, jedz. No jedz, nie bój się. No nie bój się, przecież to jest dla ciebie. Już ci daję. Poczekaj. Proszę bardzo. O, widzisz? No, wskakuj. Wskakuj, malutki, no chodź, nie bój się, no chodź. No chodź, proszę. O tak. O tak. Ale dobre, ale dobre. Nie bój się, no nie bój się, no przecież daję ci, proszę bardzo. O tak. No jeść. No już nie mam. Nie mam. Papa. No. Dałbym wam jeszcze, ale no już nie mam. Co tak go zygasz? Nie zygaj go. A ty cwany jesteś. Sam się najeść, a jemu nic nie dać. O, jak trawkę sobie wcina. No. Mądre. Dziczki. Mądre dziczki.